Cześć!
To już ostatnie dni Wielkiego Postu. Przed nami święty czas intensywnego przygotowania do najważniejszego dla nas chrześcijan święta – uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego.
Wielki Tydzień, bo o nim chcemy dziś porozmawiać, rozpoczyna Niedziela Palmowa, a kończą nieszpory Wielkiej Niedzieli, zamykające Triduum Paschalne. Na wydarzenia Wielkiego Tygodnia składają się triumfalny wjazd Chrystusa do Jerozolimy w Niedzielę Palmową, ostatnie dyskusje z Sanhedrynem w świątyni, przepowiednia Jezusa o zburzeniu Jerozolimy i końcu świata, ostatnia wieczerza, męka pańska i wreszcie chwalebne zmartwychwstanie.
Ale jak dobrze wykorzystać czas Wielkiego Tygodnia i dlaczego tak ważne jest, abyśmy rozumieli sens tych wielkich wydarzeń? O tym w dzisiejszym odcinku. Czym jest Wielki Tydzień?
No, dla mnie jest wielkim przeżyciem i dla chrześcijan.
Wielki Tydzień, no post jest.
Oczekiwaniem mhm. na zmartwychwstanie.
Wielki Tydzień tak. To jest przygotowanie do świąt wielkanocnych.
No, przygotowanie,
Bardzo ważny tydzień mhm. dla wszystkich. Przede wszystkim odpuszczenie win przez naszego Jezusa Chrystusa i spotkanie z Nim.
No najważniejsze święto duchowe. Przeżywanie zmartwychwstania, przede wszystkim no, tego, co Pan Bóg dla nas największego zrobił, oddał swoje życie za nas.
Wielki Tydzień to już jakby jest otwieranie się na tą łaskę e, e, przychodzenia Pana Jezusa zmartwychwstałego.
Przygotowaniem się do nadejścia y, i zmartwychwstania Pana Jezusa.
Dla mnie Wielki Tydzień jest oczekiwaniem na zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Powinniśmy się troszeczkę skupić na tym wszystkim, zacząć od nowa życie, zmienić swój tok myślenia, postępowania, zachowania i, do, i czynić dobro dla drugiego człowieka.
Co przeżywamy właśnie w ciągu Wielkiego Tygodnia? Jakie jeszcze wydarzenia?
Droga krzyżowa mhm. przecież, gorzkie żale.
Przede wszystkim Jego śmierć. I On umarł za nas wszystkich, żeby nas po prostu wybawić.
Przeżywamy zmartwychwstanie Pana Chrystusa, przeżywamy.
Tak zwane Triduum Paschalne, o, to o to chodzi. Te trzy dni Wielki Czwartek, piątek i sobota, żeby to godnie spędzić. To jest, to ważniejsze jak, jak całe święta.
W tym czasie śmierć, mękę i zmartwychwstanie Pana Jezusa.
Jest to dla Pani taki ważny czas w roku?
Bardzo.
No bardzo, najważniejszy.
Oczywiście, oczywiście.
Jest bardzo ważne. Jestem po prostu chrześcijaninką, więc bardzo ważne dla mnie.
Wielki dar i łaska. Wielki dar i łaska.
Te święta mają nas odrodzić. Tak jak przyroda budzi się do życia, tak samo my mamy się odrodzić.
Księże profesorze, czym jest Wielki Tydzień?
Wielki Tydzień to jest kategoria taka bardzo, powiedziałbym, ogólna, w tym sensie, że w pewnym momencie w Wielkim Poście my wchodzimy w okres rozważania szczególnego męki Chrystusa. Tak naprawdę to zaczyna się to już piątą niedzielą Wielkiego Postu. I ciekawe, że liturgia wtedy dyktuje nam nawet taką specjalną prefację o męce Pana Jezusa, już od piątego tygodnia do Niedzieli Palmowej. Ale Niedziela Palmowa jest już takim progiem, przez który my wchodzimy w to szczególne rozważanie męki Pana Jezusa. Tak? I teraz Niedziela Palmowa, kiedy czytamy mękę Pana Jezusa według jednego z synoptyków, czyli według Marka, Mateusza lub Łukasza, wchodzimy w rozważanie tej męki Pana Jezusa. I tak naprawdę już te dni od Niedzieli Palmowej przygotowują nas do tego, co jest najważniejsze, czyli do tych trzech wielkich dni, które my nazywamy Triduum. Tak? Triduum. I ciekawe, że to jest jedno słowo, właściwie ani po polsku nie ma takiego czegoś jak trójdzień, tak? Ale my utrwalamy to słowo, aby podkreślić jedność tego misterium Chrystusa.
A jakie konkretne wydarzenia z życia Pana Jezusa przeżywamy w ciągu Wielkiego Tygodnia?
Sądzę, że spośród wszystkich, na których się koncentrujemy, kiedy patrzymy na, na Jezusa zapowiadającego zniszczenie Jerozolimy, kiedy już wprost mówi o swojej męce, o swojej zdradzie, to takim szczególnym dniem, który myślę powinien nas dotykać, on jakoś też w tradycji chrześcijańskiej się przyjął, jest środa, dlatego że środa jest dniem zdrady Judasza. I, i to pokazuje nam, jak bardzo można być nawet blisko Jezusa, A można jednocześnie prowadzić jakiś rodzaj no, takiego swojego planu na życie, tak? Takiego właściwie zdradzania nieustannego.
Powiedział ksiądz profesor, najważniejsze trzy dni Triduum, ale to jest tak nie do końca trzy dni, bo wychodzi, że cztery i trochę mamy problem ze zrozumieniem. Dlaczego Triduum, skoro tak naprawdę od czwartku do niedzieli to są cztery dni.
Słusznie, tak. Jest to prawda, bo, bo my mówimy czwartek, piątek, sobota i niedziela, tak? Tymczasem e, trzeba troszkę przejść na inny sposób liczenia czasu e, właśnie w Piśmie Świętym, czyli ten żydowski sposób liczenia czasu, kiedy tak naprawdę dzień zaczyna się już po zachodzie słońca. Więc gdybyśmy w ten sposób policzyli, to mamy bardzo prostą rzecz, że to są tak naprawdę trzy noce, tak jakby trzy dni. Tak? Czyli łączymy wtedy w jedną całość. Najpierw ostatnią wieczerzę, modlitwę Jezusa w Ogrójcu i krzyż, tak? To jest jedna całość. Potem mamy rzecz, o której my zapominamy, mianowicie Jezus, który jest w grobie, czyli właśnie to, co się nazywa w liturgii wschodniej zstąpienie do otchłani, czy zstąpienie w ad. Przy czym czasami używa się słowa piekła, ale w staropolskim to nie oznacza oczywiście tego piekła jakby lokalizowanego czy kojarzonego z szatanem, ale chodzi tutaj głównie o miejsce przebywania sprawiedliwych ze Starego Testamentu, czy nawet jakby spoza kręgu tego starotestamentalnego, ale szeroko ludzkości. No i w końcu mamy przejście ze śmierci do życia, czyli zmartwychwstanie, które, proszę zauważyć, ono nie podlega tak naprawdę naszym kategoriom ludzkiego wydarzenia historycznego, bo historycznie mamy pusty grób i historycznie mamy potem objawianie się Chrystusa zmartwychwstałego już uczniom. Czyli sam moment zmartwychwstania, ze względu na to, że przekracza nasze ludzkie kategorie myślenia, on jest dla nas, naszym zmysłom niepoddany, jest nieuchwytny. Więc w tym sensie mamy trzy wielkie tajemnice związane z męką, śmiercią, a potem właśnie zstąpienie do otchłani i zmartwychwstanie.
Ale też jako katolicy chrześcijanie mamy taki problem, że zawężamy świętowanie w ogóle okresu Zmartwychwstania Pańskiego tylko i wyłącznie do niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego. A dlaczego to jest tak ważne, żebyśmy ten czas przeżywania no, skupiali na tych wszystkich wydarzeniach, które są także wcześniej?
Słusznie, to, to jest, jest to ogromny problem spowodowany takim naszym myśleniem, powiedziałbym, Niechrześcijańskim, wynikającym z niezrozumienia tego, czym tak naprawdę jest to Triduum. Dlatego, że dla wielu osób poniedziałek wielkanocny odgrywa większą rolę niż na przykład liturgia Wielkiego Piątku, czy, czy liturgia y, Wieczerzy Pańskiej. Y, Tymczasem y, poniedziałek wielkanocny właściwie to jest już kontynuacja Wielkanocy. To jest ten sam akcent zmartwychwstania. Oczywiście Ewangelia jest inna, mówi mocniej o pustym grobie, mówi o świadectwach, ale tak naprawdę jest to słuszne. I proszę zwrócić uwagę, że to, co jest takie naprawdę bardzo ważne, to zobaczenie pewnej ciągłości, która jest, tak, że, że Pan Jezus powtarza dokładnie to, co było w Starym Testamencie, w starym przejściu z niewoli do wolności, do ziemi obiecanej, tak? Że mamy wyraźnie tak, najpierw obrzęd, czyli ofiara złożona w sposób obrzędowy, Eucharystia. Następny ważny element, który trzeba zauważyć, on jest istotny dla, dla naszego życia chrześcijańskiego, to jest oczywiście modlitwa Jezusa w Ogrójcu, bo tak naprawdę niezrozumiały jest krzyż bez modlitwy w Ogrójcu. Dlatego, że Jezus jako człowiek autentycznie się boi. Teraz my to wszystko oczywiście zamykamy potem w krzyżu w Wielki Piątek. Tak? Ale znów właśnie ten krzyż pokazuje nam to, że Jezus całe życie był posłuszny, że to posłuszeństwo miało ten szczyt w Ogrójcu, tak? Że już krzyż tak naprawdę jest dopełnieniem tylko tej decyzji, która w sercu Jego powstała. Bardzo bolesnej i, i strasznej rzeczy. No i oczywiście Wigilia Paschalna, y, oczywiście jeszcze to przejście do tego, tego czasu ciszy Wielkiej Soboty, ciszy, która właściwie jest ciszą tego, co się dzieje w wymiarze kosmicznym, co jest na zewnątrz niewidoczne, bo zasnął król, bo on jest w grobie, ale jednocześnie on jest tym, który dokonuje zbawienia całego świata, tego, który był przed nim historycznie, znaczy przed nim jako człowiekiem, tak byśmy powiedzieli, tak? Bo oczywiście jako Bóg był zawsze, był od początku. No i zmartwychwstanie jako triumf tej właśnie miłości, tego współczucia, tego wszystkiego, co Jezus nam ofiarował.
A na co podczas tego czasu powinniśmy zwrócić taką szczególną naszą uwagę? Na czym się skupić?
Dzisiaj my produkujemy masę słów. Może warto byłoby właśnie odłożyć te wszystkie nasze ludzkie gadania i może po prostu milczeć. I sądzę, że to, co w wierze jest najważniejsze. Bo nam się wydaje czasami, że, że wiara ma się nam sama narzucać, że Pan Bóg ma nam przychodzić i przyjemności sprawiać, łaskotać nas jakoś, tak? Żebyśmy do Niego przyszli. Tymczasem wiara nasza jest naszym wyborem wynikającym oczywiście też z rozumu, ale wiara jest też aktem naszej woli.
Tak? Że my chcemy, że ja wiem, że On jest moim Stwórcą, że On jest moim Zbawcą, ja patrzę na Niego, ja rozważam, jak On mnie kocha. I teraz ja chcę z Nim być, tak? To jest wszystko wyraz, że człowiek ma pragnąć, chcieć, po prostu chcieć. Tak? A Bóg przychodzi mu z pomocą.
Dla nas, chrześcijan, jest taki szczególny czas, który swym znaczeniem przebija inne, choć równie ważne dni w roku. Tymczasem jest właśnie Wielki Tydzień, czyli liturgiczny obchód najważniejszych wydarzeń z życia Jezusa, Jego męki, śmierci i zmartwychwstania.
Kończąc okres Wielkiego Postu, który budził w nas ducha pokuty, nawrócenia oraz towarzyszenia Jezusowi w cierpieniu, otwierajmy nasze serca, by wraz z Nim przeżyć Jego Paschę, przejście ze śmierci do życia.
Do zobaczenia za tydzień.